Wpis numer 0. Autor wpisu Marek. Tutaj Marek, rozpoczynam serię wpisów, które będę prowadzić wraz z moimi kompanami Dave'em, Wojtkiem oraz Anonem na temat sytuacji, która aktualnie dzieje się w multiversum. Zaczynając od pierwszego wpisu z zaginionymi w liniach czasu. Zaginieni Stefan oraz ten Rafał zostali przeze mnie odnalezieni niedawno. Wyruszyłem niedawno na małą wyprawę, żeby ich znaleźć, nie informując moich kompanów. Misja okazała się sukcesem. Znalazłem Stefana, którego oznaczyliśmy wcześniej jako martwego, ponieważ główny strażnik, no ten szef strażników mocy, powiedział, że go zabił. Aczkolwiek to było kłamstwo. Przeżył i miał się dobrze. Rafała też znalazłem. Wyczyściłem im wspomnienia i odstawiłem ich do siebie. Z tym, że Stefana nie zamknąłem z powrotem w tej pizzerii z nawiedzonymi robotami, tylko do jego faktycznego domu. Z wyczyszczonymi wspomnieniami o nas, żeby nic go tam nie zaprzątało. To tyle. Zakończyć połączenie.